دیده سیر است مرا، جان دلیر است مرا، زهره شیر است مرا، زهره تابنده شدم. گفت که دیوانه نی، لایق این خانه نی، رفتم و دیوانه شدم، سلسله بند بنده شدم. گفت که سرمست نی.
Alchemia miłości to są te dwa kluczowe słowa tutaj. Miłość jest takim typowym dla, dla sufich określeniem e, więzi pomiędzy człowiekiem i Bogiem. My jesteśmy przyzwyczajeni w naszej kulturze do trochę innego typu więzi. Do więzi, która wygląda bardziej jak więź może ojca ze swoimi dziećmi, ojca, który w jakiś sposób rozlicza nas być może z naszego, z naszego postępowania i który kiedyś wynagrodzi nas albo nie wynagrodzi. Niekiedy jest to więź oparta na lęku przed tym, co może się wydarzyć, kiedy, kiedy nasze ziemskie, ziemskie istnienie już dobiegnie końca. Podstawowy, taki podstawowy rodzaj relacji, który, który emanuje z tych sufickich wierszy, to jest relacja miłości. I wiele z tych wierszy można, tak jak ten, który przed chwilą przeczytałem, można byłoby rozumieć zarówno jako wiersz, gdzie człowiek zwraca się do ukochanego czy ukochanej, jak i wiersz, gdzie człowiek zwraca się do Boga. To jeszcze bardziej, bardziej wzmocnione jest przez słowa, które są użyte w odniesieniu do, do Boga czy boskości. I to w tych wierszach jest z reguły przyjaciel albo ukochany. Przy czym nie ma tutaj, nie ma tutaj formy wyraźnej męsko- albo żeńsko-osobowej, czyli to może być zarówno przyjaciel, jak i przyjaciółka, ukochany, jak i ukochana. I, i stąd taka, taka duża, duża skala możliwości rozumienia tych wierszy. My tłumaczyliśmy to dosyć arbitralnie, bo w angielskim jest, jest ta sama wygoda, można powiedzieć friend albo beloved i, i przez cały czas nie określić tego, jeśli chodzi o rodzaj. Natomiast polski nas do tego zmusza. Niekiedy stosowaliśmy tę formę ukochany, przyjaciel, żeby, żeby podkreślić tą relację, że to chodzi o relację z Bogiem. Niekiedy, niekiedy dawaliśmy ukochana. Zresztą jeśli chodzi o Boga, to też to nie jest wcale takie jasne, czy, czy to wcale musi być forma męskoosobowa, może może być też żeńskoosobowa. Barbelo to jest też ona.
Wiersze o tęsknocie. O tęsknocie, o pewnym zagubieniu, zagubieniu w tym świecie, zagubieniu naszej percepcji, naszej świadomości. Zagubiliśmy treść i wielbimy łupinę. Lecz któż chciałby skorupę, nie próbując orzecha? Uwiedzeni przez formę, nie żyjemy naprawdę. Kiedy treść odzyskamy, życie znów w nas popłynie. To był Sanai. Świat jest zasłoną na twarzy przyjaciela. Świat jest bąbelkiem piany w morzu jego istnienia. W oczach tych, którzy wody życia zapragnęli, świat jest mirażem na pustyni dążenia. Te, te wiersze, cały sufizm jest bardzo mocno związany z islamem, czyli nie można tego postrzegać jako czegoś, co jest... A, czy trzeba to postrzegać w kontekście islamu, a nie takiego islamu, jaki nam pokazują media, tylko takiego, jaki on naprawdę jest, jako religii, która ma na celu poprowadzenie człowieka do związku, a do związku z boskością, ze światłem, z tym, co wyższe, jakkolwiek będziemy to określać. I u, u podstaw tego sposobu myślenia leży takie założenie, że ten powrót jest możliwy, czyli jest możliwe odnalezienie tego obiektu naszej, naszej największej tęsknoty. My bardzo często projektujemy tą tęsknotę na, na właśnie ten, na ten miraż, na, na rzeczy tego świata, które zawsze się rozsypują w pył, a też wiele wierszy o tym mówi, ale jest to możliwe ze względu na pewien pierwotny związek pomiędzy grupą dusz a Bogiem. W Koranie jest taki fragment, który mówi o a duszach przed obliczem Boga, które Bóg zapytał, czy jestem waszym Panem? Alastu birabikum. I te dusze odpowiadają wtedy, tak, jesteś. Ten dzień jest określany jako dzień zjednoczenia i on ustanowił takie podstawowe przymierze pomiędzy grupą tych dusz a Bogiem i dzięki temu, dzięki przypomnieniu o tym pierwotnym stanie, o tym stanie życia w związku z Bogiem, w połączeniu z Bogiem, ten nasz powrót jest możliwy. Oczywiście sufi bawią się konwencją i są w stanie nazwać jednego Boga bożkiem, czyli dokładne zaprzeczenie tego, o co, od czego tak naprawdę zac- zaczął się cały, cały przewrót e, Muhammada. Ten Bożek uczynił nas bałwochwalcami. Co gorsza, on chyba wie, że bez niego istnieć nie możemy. Byliśmy razem, pijąc wino przed wszystkimi czasami, w dniu zjednoczenia. I teraz jesteśmy pijani. I tak już zostanie, aż zmartwychwstaniemy.